Dobra, gramy. Trzy, cztery, klaps, dzieje się.
Dobra.
Piąteczek. To jest pierwsza dobra wiadomość dzisiaj. A
Koniec tygodnia.
jaki koniec tygodnia? Tydzień się kończy w niedzielę. Początki są zawsze trudne. E, nie, słuchajcie.
No to poniedziałek, a dzisiaj jest piątek.
Mm.
Ale aha, że początki są zawsze trudne, tak? Okej. Drętwo.
No.
E, dobrze, jakiś temat na rozruszanie. Nie wolno nam mówić o sprawach politycznych. Czy właśnie powinniśmy mówić o sprawach politycznych? Jak myślicie?
Y, że tak powiem, y, nie sądzę.
A, nie, no właśnie. Czy my mamy prawo a, do jakiego stopnia poruszać tematy związane z bieżącym życiem politycznym?
No, możemy spokojnie mówić o tym, co się dzieje w Stanach Zjednoczonych.
A, że w ten deseń.
Tak.
Ja nie wiem, czy to jest najbezpieczniejsza droga.
Donald Trump na topie aktualnie.
Bo to jest najważniejszy sojusznik, to już wiesz.
Był najważniejszy sojusznik. Już dawno.
Ale to może być za chwilę jedyny sojusznik.
Nie, nie, jedyny zawsze będzie jeden i ten sam, taki mały niedaleko. Węgierski strajk szkolny. Proszę, Węgrzy protestują.
Tak, zupełnie przypadkowo trafiłeś na ten tekst.
No, to, to właśnie otworzyłem, aż się zdziwiłem.
Dobra, słuchajcie, temat, który ja przyszykowałem, to Światowe Dni Młodzieży.
O.
A mam, znaczy z całą pewnością, znaczy ja mam tą komfortową sytuację, że ja mieszkam na obrzeżach Krakowa.
Bierzesz urlop?
Eee,
Zależy po której stronie.
I nie muszę dotrzeć akurat w miesiącu lipcu zbyt często do samego centrum. A gorzej,
Bał, bałbym się, że oni dotrą do ciebie, wiesz?
to prawda. Nie, ale słuchajcie, to jest poważny problem. Czy wziąć urlop i uciec z miasta? Bo są argumenty, prezydent nawet nawoływał do tego, że mieszkańcy powinni opuścić Kraków. W Radiu Kraków był wywiad, to jest zeszły piątek albo piątek dwa tygodnie temu, można sobie sprawdzić na stronie radia, jest nagranie. A...
Ale jak to się ma do polskiej gościnności? Bo jak rozumiem, mamy tych pielgrzymów przyjąć pod swoje dachy.
Tak, tylko chodzi o to, że gości będzie tak dużo, że gospodarze lepiej, żeby wiesz, <laughs> zrobili dla nich miejsce.
Czyli taki Airbnb, tylko wersja Kraków.
Tak, tylko, tylko popatrzcie na jedną rzecz. To jakiż to jest fantastyczna wiadomość dla osób y, zajmujących się y, przywłaszczaniem sobie cudzego mienia. Tak? Oto będą całe bloki, z których wszyscy mieszkańcy wyjadą. To znaczy w jednym mieszkaniu można spokojnie zrobić magazyn, w ciągu tygodnia przejść przez wszystkie klatki i potem tylko z tego jednego <laughs> mieszkania wynieść wszystkie farby. E, następny temat, dalej jesteśmy przy Światowych Dniach Młodzieży.
Ale, ale ja bym rozwinął jednak tę kwestię, bo wydaje mi się, że dzięki temu wzrośnie nam PKB.
Dawaj.
No bo jakby nie patrząc, obrót pójdzie y, dość poważnie w górę.
Znaczy mówisz, że ludzie będą musieli e, kup-
Kupić
Odkupić te rzeczy, które...
odkupić te rzeczy, które im ukradziono.
pralkę, nową lodówkę i tak dalej. Tak.
Czyli handel w internecie się rozkręci, tak?
W hipermarkecie, w którym już będą podatki od hipermarketów.
No o ile nie wprowadzą tego podatku od sprzedaży internetowej jakiegoś dodatkowego.
Mhm.
Więc właśnie budżet państwa też zarobi. Więc ja myślę, że akurat prezydent Dąbrowski jak najbardziej przyczynia się do rozwoju państwa polskiego.
Ja mam...
Ale ja go na przykład doskonale rozumiem, bo ja szczerze powiedziawszy, pierwsza rzecz, on mi nie musiał podpowiadać tego, że ja chcę wziąć urlop wtedy. Tak bardzo szczerze. Ja nienawidzę tych tłumów w Krakowie. Znaczy ja kocham Kraków i wiem, że turystycznie to jest bardzo ważne, żeby było dużo ludzi, ale wiesz, jak mieszkasz w centrum i nie jesteś w stanie się przebić z punktu A do B, bo tylu ludzi ci stoi na ulicy, a co dopiero jak przyjedą te dwa miliony. Zwłaszcza, że już podobno jest zarejestrowane ponad pół miliona, a statystyki mówią, że 70% y, pielgrzymów się nie rejestruje wcześniej, tylko przyjeżdża tak w ciemno.
Czyli będzie sukces.
Niech szybko policzę.
No właśnie.
Cie.
Ja cię, no dokładnie.
Ale
Ale z drugiej strony wystarczyłoby im dać takie naklejki na przykład y, w ramach gościnności z, z jakimś tam napisem na przykład. Y, Jestem za y, czymś tam, albo jestem przeciw czemuś i wyszłaby sześciomilionowa demonstracja.
mnie się, mnie się podobała ta informacja o rozstrzygnięciu przetargu na Tojtoje.
Genialne, genialne. Na przykład.
Y, Pamiętasz liczby?
E, tak, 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 tak. E, pamiętam liczby.
Żeż ty zaraz.
Bo, ale zaraz, nie policzyliśmy jeszcze tych pielgrzymów. Wyszło nam, że ile będzie w takim razie?
Tam było 590 zarejestrowanych tysięcy.
70% się nie rejestruje, czyli półtorej miliona mamy na pewno.
No nie, ja ostatnio czytałem szacunki o 2,5 miliona.
Dwa jak nic.
Taka informacja była też wspomniana już Radiu Kraków.
Tak, to jest. Ale, ale wyliczenia transportowe są na milion, bo tylko tyle komunikacja ogarnia.
Ale, ale stop, nie, nie, to jest, to jest ważne.
Może na autobusie, nie?
Czekajcie, zatrzymajcie się na tej liczbie 2 miliony. Możecie sobie ją dowolnie powiększać.
Dwa i pół. Dwa i pół.
Niech będzie 2,5.
To jest Warszawa z...
A teraz ja wam podam drugą liczbę, bo jedna liczba jest mało interesująca. Natomiast jak można porównać dwie liczby, robi się ciekawe. Ogłoszono przetarg na zakup toj-toi. No, taka infrastruktura sanitarna jest niezbędna. I teraz y, ci, którzy nie wiedzą, pytanie do was. Jak myślicie, ile toalet jest potrzebnych, jak przyjeżdża 2,5 miliona ludzi? 2000.
Dwa i pół. Rozstrzygnięto dla dwa i pół tysiąca.
2000 toalet. Rozstrzygnięto na 2,5 tysiąca. Dobrze.
Czyli, czekaj, tysiąc to wychodzi, że jedna toaleta na tysiąc osób.
Nie licz, nie, czekaj, nie, nie licz, czekaj, poczekaj.
Nie, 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 nie licz, nie mów, nie mów, nie mów. Po pierwsze, źle wypadniemy.
Bo my mamy taki pomysł. My mamy taki pomysł.
A po drugie, mamy zadanie.
Mamy zadanie i to jest zadanie dla y, gimnazjalistów.
Tak. Tak jest. Na, właściwie to jest zadanie na, kos- na test kończący gimnazjum z matematyki.
Przy założeniu, przy założeniu
A, z matematyki.
Matematyki.
Myślałem, myślałem, że z geografii.
2,5 miliona pielgrzymów i dostarczeniu 2,5 tysiąca tojtojek.
Tak jest. I dwóch i pół tysiąca toalet. Tak.
Jak długo trzeba będzie czekać w kolejce
Ale tu potrzebne są jakieś ify. Czyli musimy mieć Ile
na wypróżnienie? Potrzebujemy jeszcze jakichś danych?
Jakaś, no, średnia, średni czas przebywania w Tojtoju.
standardowo trwa... Tak, tak.
Yy, no tak, no trzeba.
Ale do, do damskiej toalety jeszcze.
A, właśnie.
To się wytnie, a właśnie, że nie.
Nie wprost przeciwnie, to się puści.
Ale mnie intryguje ta kwestia tego, co pisaliśmy w mailach na temat właśnie tych e, zadespierzeń społecznych w postaci trzeciego filaru. Była taka informacja, że jest taki projekt, żeby trzeci filar stał się jakby filarem obowiązkowym, żeby jakby automatycznie, jeżeli nie zadeklarujesz się, że nie chcesz, to twój pracodawca ci swojej pensji ściąga na trzeci filar i od razu ci wpłaca. I jako obowiązkowe, chyba że się z tego wypiszesz.
Bardzo mi się ten pomysł podoba. Uważam, że on bar- bardzo...
Też uważam, że powinien się nazywać OZUS.
Mi... Bo? Bo?
No bo ZUS to byłby drugi filar, a trzeci byłby OZUS.
Uzus.
Ozus.
I wtedy byśmy mówili, o, ZUS.
Oj, oj, oj.
Ale a nie, czekajcie, bo tu jest fantastyczna konstrukcja, którą ja uwielbiam. I zawsze jak rozmawiam z studentami ekonomii behawioralnej, to staram się takie smaczki przemycać. Popatrzcie, obowiązuje cię, chyba że podejmiesz wysiłek. A jak wiemy, cnotą, którą każdy ma w sobie, a wielu pielęgnuje, jest lenistwo.
Jest niepodejmowanie.
Przecież przerabialiśmy tu przy...
W związku z czym to jest doskonały mechanizm. To, dokładnie tak.
Przerabialiśmy to przy wyborze OFE lub ZUS. Tylko różnica jest taka, że teraz mówi, wtedy mówiliśmy o obowiązkowej części składki i o zdecydowaniu, gdzie ta obowiązkowa składka zostanie ulokowana.
Dokładnie tak. Mhm.
Czy w pierwszym, czy w drugim filarze. I to jest w sumie wszystko jedno. Jeżeli ktoś jest leniwy, to jest mu wszystko jedno.
To prawda.
Natomiast teraz będziesz musiał zdecydować, czy na rękę dostaniesz mniej, czy więcej.
No.
W związku z tym istnieje szansa, że ludzie nie będą tak bardzo nieaktywni w tym wyborze, jak byli w wyborze, tak jak są, bywają nieaktywni, chociaż coraz aktywniejsi przy jednym procencie podatku, który wymaga wysiłku, bo trzeba tam wpisać
Znaczy tak,
No ale to
ten
okej,
jest zupełnie jednorazowe.
KRS.
zgadzam się, ale wydaje mi się, że tutaj aktywność pojawi się po pierwszym pasku. Czyli jak pojawi się odcinek z pensji, o, ja szukałem statystyk i mam cały czas wątpliwości.
No ja myślę, że
Mianowicie, czy jest taka prosta zależność, ponieważ teraz statystycznie żyjesz lat 70, a nie 65, to podnosimy ci wiek emerytalny. Yy, za chwilę, ponieważ statystycznie żyjesz lat 80, to musimy ten, to jest dyskusja, która notabene toczy się teraz w Niemczech.
zwracasz się do mężczyzn oczywiście, bo w
E,
No kobiety żyjemy dłużej, więc wiesz.
przypadku kobiet na razie jest 82, a będzie
tak, w porządku, ale nie o to mi chodzi.
A mężczyźni
92.
Mój, mój punkt jest inny.
76, no.
To nie jest tak, że w związku z tym, że my żyjemy coraz dłużej, my automatycznie coraz dłużej jesteśmy w pełni sprawni.
Ja muszę zaprotestować. To jest nieprawda, że żyjemy coraz dłużej. Rekord długości życia należy do Jeanne Calment, która w 97 roku w ubiegłym stuleciu zmarła w wieku 122 lat, 6 miesięcy i 22 dni. I nikt nie żył dłużej od tego czasu.
W porządku, ale ty mówisz o jednostce.
W związku z tym, chwileczkę, w związku z tym używajmy precyzyjnych pojęć, e, wydłuża się przeciętna, oczekiwana długość życia osób w wieku średnim, starszym, przy urodzeniu mierzona.
Jedno. W porządku.
Co to znaczy? To znaczy, że ludzie nie umierają przedwcześnie tak licznie jak dawniej. Mężczyźni na przykład nie umierają już na pierwszy zawał w wieku 45 lat, tylko bezczelnie dopiero na trzeci zawał w wieku 65.
Zgodzę się.
To oznacza, że nie, że żyjemy coraz dłużej, tylko że coraz więcej osób przeżywa wiek oseskowy, młodzieńczy, średni, starszy.
Pełna zgoda.
Czyli zmienia się struktura wiekowa społeczeństwa.
Pełna zgoda, ale cały czas moje pytanie jest aktualne.
Coraz więcej jest osób starszych, ale mówmy tak, coraz więcej jest osób starszych, coraz mniej osób pracujących.
Okej. Czy w związku z tym, że coraz więcej jest tych osób starszych, czy one są zdolne do tego, żeby pracować?
Oczywiście tak.
Zależy, według mnie to zależy. W ogóle ta kwestia z wiekiem emerytalnym, to ja bym to w ogóle mm, jakoś jednak dzieliła ze względu na rodzaj pracy podejmowanej. Bo w pracy fizycznej nie jesteś w stanie tak długo pracować.
Również.
Wiesz co, to zależy.
A ja.
Znaczy, może ja się w końcu wbiję, ale ja mimo wszystko uważam, że to wszystko jest ściema.
A ja. Ja się zgadzam z kolegą.
Jakbyście na to nie patrzyli, bo y, tak naprawdę żaden rząd nie jest zainteresowany y, żadną sensowną reformą, chociażby z tego powodu, że wtedy, kiedy dojdzie ona do skutku, to jego już nie będzie. W związku z tym wszystkie reformy polegają na tym, żeby nabić kabzę tu i teraz, a w
Czyli,
No tak, ale nam przy tym stole, ponieważ dopóki nie jesteśmy politykami, wolno się zastanawiać nad tym, jak sfinansować e, po, potrzeby osób starszych.
szczególności w systemie niepartycyjnym i tyle. No, oczywiście, ale myślę, że to i tak nie ma większego sensu.
Można to robić rodziną, można to robić przez system emerytalny.
Znaczy, bo ja z pana zajęć pamiętam, że mój rocznik kobiet dostanie.
Panie doktorze,
tak?
Tak, tak zgadza się.
Tak?
y, chciałem dodać, bo mówiła pani, pani pana zajęć, ale pana doktora.
Bo to już są na pewno nieaktualne dane, ale...
Dobrze, przepraszam.
Bardzo prosił o.
Przepraszam. Z pana doktora zajęć, ja pamiętam, że, że mój rocznik, mój rocznik wśród kobiet, że my mamy szacowane, że nasza emerytura będzie wynosiła około 25% naszych średnich życiowych zarobków.
Zwracali się do, pa, do pana doktora Marka Benio.
No to są już nieaktualne dane, myślę, że
Jest radość.
Teraz będzie jeszcze mniej.
około 19.
No właśnie, ale to znaczy, o kurczę, i wychodzi, kiedy miałam te zajęcia, trochę temu.
Ale to było
Ale,
Znaczy, ale
bardzo niedawno, właśnie chodzi o
no tak, ale i właśnie i w tym momencie,
pytanie, pytanie brzmi, kiedy będzie wynosić 3%, tak?
znaczy nie, i w tym momencie jest sprawa, że faktycznie ten trzeci filar staje się jakby konieczny, żebyś był w stanie funkcjonować w ogóle w społeczeństwie, nie?
y, to pytanie. Ale coraz więcej osób zaczyna sobie zdawać z tego sprawę i celowo unika płacenia składek.
Tam za te 60 lat.
E, oczywiście y, to, to się świetnie potem sprzedaje jako cała wielka klasa prekariatu, ale wśród tej, tej dużej klasie prekariatu, tych y, ludzi, którzy pracują na umowach śmieciowych, jest duża grupa osób, które zdają sobie sprawę z tego, że nigdy, w związku z tym, że teraz ich pracodawca nie odprowadza składek albo odprowadza zaniżone składki, że nigdy tej emerytury nie dostaną. Ja nie wiem, czy oni nie są w lepszej sytuacji niż ci, którzy ciągle wierzą tu obecni, że z tych wielkich składek kiedyś będzie wielka emerytura.
znaczy, ładnie mówisz wierzą, bo tu chodzi o tych, którzy po prostu nie mają możliwości niepłacenia składek.
Bo oni nie mają złudzeń. No nie
No ale mówi, ja mówimy o węglu.
Norbert, zaliczenia.
Dobrze, już idę.
no ale co, fajny temat, dopiero się
Student kocha, to poczeka.
No.
rozkręciliśmy. No, to oby się wam ryzyko emerytalne nigdy nie przytrafiło.
Bez, skończyliśmy bez konkluzji. Komu?
Tak.
Wam.
Znaczy życzysz nam przedwczesnego zgonu, tak?
Miesiąc przed pierwszą emeryturą.
Można to tak obliczyć, można to tak obliczyć.
Już jak rypną ostatnią składkę, a jeszcze nie dadzą emerytury, to tak.
Nie, nie, ja mówię o ryzyku emerytalnym w znaczeniu materialnym.